Nie będę tutaj niczego glazować, nie? No herbata to jest herbata. Po prostu. Herbata to będzie dobra, niezależnie od tego, kto ją wypije, będzie po prostu dobra, nie? Można to jarać. <laughs> Mam bledki. <laughs> Zrobimy, <laughs> zrobimy z tego blanta. <laughs>
One eternity later.
Czyli, chwila, czym jest tunciobat?
Krytyki mi wle- wejdą. No mówiłem. Tunciobat to jest, y, to jest blunt zrobiony z tunci. <laughs> Mówiłem wam ostatnio, że mam bletki, nie? <laughs> I się śmiałem, że można z tego zrobić ku... blanto. Bo to, bo to jest... A?
dziewięćdziesiąt złotych pięćdziesiąt groszy.
<laughs> Let's go!
Kręcisz to w tym momencie.
Let's go! Quest wygląda następująco. Jako że wykonaliśmy, wykonaliśmy cel, to są bletki. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego mam bletki. No i okazuje się, że mam koleżkę, który jest fanatykiem wędkarstwa, to po pierwsze, a po drugie jest fanem dawania mi wszystkich rzeczy, które nie są mu potrzebne. I jakby się ktoś zastanawiał, czy używam, to was zaskoczę, nie używam. Tak jakby jest wszystko to, co powinno być, nie? <laughs> Ale wiem po prostu, że leży u mnie na chacie. To, bo to jest coś na zasadzie chcesz, masz. Mówię, okej, dobra. Także jest, jest, nie? No i mamy jeszcze do tego, panie i panowie, Genmaicha. Genmaicha od y, Globalista. I żeby k***a nie było, Twitch Administration i w ogóle wszyscy, którzy to oglądają, że sobie będziecie wmawiać k***a, jakieś rzeczy nieistniejące. Uwaga, tutaj w środku jest herbata, nie? Tutaj jest herbata.
To rumianem T T V.
Herbata! Herbata tu jest, tak? Widzicie? Herbata? Nie ma nic sus, ok? Nie ma żadnych substancji, które są niedozwolone bądź cokolwiek innego. Jest to herbata, mogę wam nawet wyciągnąć. Jest to herbata, która jest k***a, jest to zielona herbata z kawałkami praż-, prażonego ryżu. Proszę bardzo.
To herbata nasykana marihuanem.
<laughs> Jakie k***a kłamanie.
Dobrze ci idzie kłamanie. Inkogu S U S.
I z tej herbaty, uwaga, skręcimy bata. Z herbaty bata. Bata herbata.
Małpka rudzielec znak podkreślenia kiki znak podkreślenia, mówię, to jest mitoman z krwi i kości.
<laughs> No chyba was poje... że ja to będę palić, ja powiedziałem, że skręcę. Chyba że. Słuchajcie, ja...
Ale że marihuanę tak o sobie je jak cukierki.
Ja nie chcę, ja nie chcę nic mówić, nie?
Muza z donate.
Ale jeszcze możecie coś sypnąć na koniec miesiąca, nie? Wiecie co to jest? Filtr. Skąd wiem? Kolega mi mówił. <laughs> Jak już mi dał, to mi tłumaczył, czym są bletki, przysięgam.
Sypnij to S E ta herbatę.
Jeżeli dobrze pamiętam, wink, wink, się robiło mniej więcej w taki sposób. <laughs>
A weź zalej wrzątkiem tą herbatę.
Nie no, to głupie, what the fuck, z herbaty herbaty mam robić? Nie. Już już była herbata tuńcia globalisty robiona, więc teraz zrobimy k***a.
Dodaj lodu.
Czat, nieironicznie, nieironicznie, możecie się śmiać, ale w tym momencie ja tworzę historię, bo nie ma ani jednej osoby na świecie, przysięgam, ani k***a jednej osoby na świecie, która skręciłaby bata z tunci. To jest wiekopomna chwila, to jest, to przejdzie k***a do historii. <laughs> Dodaj lodu. <laughs> W ogóle wiadro może zrobię, co?
X D.
Na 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 na. It's the motherfucking double double D.
Perfekt.
Da na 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 na. <laughs> Czym są te streamy, k***a? <laughs>
Ja bym dal Boba Marleya.
K***a, nie, nie mogę tego złożyć, ty nie potrafię kręcić, ja p***le, ja bym z ludzie od tego. Jak Snoop Dogg, k***a, on ma człowieka, który...
Nie sądziłam, że będę patrzeć, jak ktoś pali marihuanę i mówi, że to herbata.
To jest herbata do k***y i koszt, kosztowała pięćdziesiąt złotych.
Bob Marley pali narkotyki, a Bob Marley pali chińską herbatę za pięćdziesiąt złotych.
Całą playlistę? <laughs> Patrz, pa jaką M-kę zrobiłem. A nie widać, nieistotne, w każdym razie jest M. Zrobiłem M, ponieważ Marley.
Ten sposób też leki przyjmujesz.
Oczywiście, że tak.
On dozylnie leki przyjmuje X D D.
Dolarów rocznie. <laughs> O, czat. Mamy bletkę.
Ej, nie masz sajki zrobić streama z podawania sobie kroplowki z herbaty tunci. Cheers.
Boję się trochę k***a, tego, tego ryżu, nie? <laughs> Jeżeli ten ryż jest prażony, a zostanie zapalony, co się wtedy stanie, jak myślicie? I wiecie co? Ja w ogóle tej herbaty nie piłem oprócz, oprócz tego streama, nie? Gdzie było testowanie. Więc jest mi naprawdę k***a, wszystko jedno, czy ja to zrobię z tego blanta, czy będę to pić.
Następnym razem kruszysz tą herbatę i konsumujesz ją nosem.
Imagine. Imagine.
Następnym razem robisz sobie snusika z tunci X D D.
A! Dobra, no jest teraz, nie? Ogólnie w każdym razie. <laughs> La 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 la. La la la.
Jesteśmy w Polsce.
Co ty wysłałeś?
Puść polskiego klasyka.
Dobrze.
Zalozę się, że na całym streamie nie ma tak po streama jak ten.
<laughs> Absolute Cinema. Ja p***ole, skurna, ty skrę skręcam w ogóle. Ja p***, wysypało mi się wszystko, ty. P***, nie potrafię k***, kręcić.
Przypal końcówki, żeby ci nie wylatywało.
Nie, cii, cii, dole.
Jacy specjaliści na tym streamie, jeśli chodzi o skręcanie.
Bez kitu, nie? Nie, no to jest <laughs> nie oceniajcie, dobra, nie oceniajcie.
Dłużej zajmie skręcanie jego niż sam użytek X D D.
Was chyba pokurwiło, że ja to będę palić, ty. <laughs> Nie ma takiej opcji, kurwa.
No a nie.
Czy wy chcecie, żebym ja wylądował w szpitalu? Samą herbatę spoko, ale tam jest ryż.
Bro, to po co to kręcisz?
Po co to kręcę? Żeby wyżebrać od was więcej pieniędzy i zapalić, jak wleci donate. <laughs> Jestem mistrzem marketingu. Ja p***, ale gówno skręciłem, nie? Dlatego ja się za to nigdy nie zabieram.
Jak ty to kręcisz na Boga?
Zam... Cio! Uff, dobra, czat, udało się. Udało się. Uwaga, przedstawiam wam dzieło sztuki. Herbata globalisty.
Jaki babol X D.
<laughs> O, zamknij łeb.
Chińczycy w dziewiętnastym wieku lepiej opium krecili.
Zamknij łeb. <laughs> Nie potrafię, okej?
No niezła ta herbata.
Starałem się, starałem się. Czat, ja was nie podpuszczam, ale możecie się złożyć. Donate pięćdziesiąt złotych.
Jak ktoś ci powie, że po oczach ci widać, że narkoman, to ten stream mu pokażemy.
<laughs>
Na poczekaniu ci z zielonej lepszego skrecę.
Możecie się złożyć na donate pięćdziesiąt złotych.
Wysypał zawartość herbaty i wsypał marihuanę i będzie wmawiał.
Perhaps. Perhaps. Pięknie, pięknie.
Jak Bob Marley unika odpowiedzialności poradnik X I Marychę to się z miętą miesza.
<laughs> Bob Marley. Ja ale co to jest w ogóle, nie?
Dobra, pięć min skrecal, żeby nam poakzaktyn to gówno i zostawi obok na szafce do końca streama.
No słuchaj, no mówię, mamy deala, nie? Znaczy ja wam daję deala. pięćdziesiąt złotych donate, jaram to gówno. <laughs> Jest przeciętny, ale... Yo!
trzydzieści złotych.
Let's go, Hilek!
Czat, reszta dla was.
Auuu, pierwszy. Yo, let's go! Let's go, mamy to! Woo! Hell yeah! Hell yeah!
Julcia.
Hell yeah!
dwadzieścia złotych.
Pal wrotki!
Pal wrotki.
<laughs> Dosłownie, idę palić wrotki w takim razie. Dobra, próbujemy w takim razie. Moment.
Herbata.
Herba, herba. <coughs> To niezła herbata.
Przecież ci kochanie pokazywałam stronę magicznych kryształów, to czysta astrologia emotikon szeroki uśmiech.
Czuję? Ni hao! Ni hao! <laughs> Ja szczerze nie ma tragedii takiej, nie, nie, nie wiem. Ludzie palili kiedyś normalnie herbaty, nie? Hell yeah. Hell yeah. <coughs> Nie, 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 ty, to, to nie ma sensu, bez kitu. Ziomek, to jest, czy jakbym k***a, jakieś kwiatki palił. Znaczy nie wiem co w ogóle z tymi...
Rak płuc join the chat.
<laughs> Ta, no.
No to niezła ta herbata.
Znaczy k***a, bez kitu, jakby to jakiś kwiatek był, czy coś w tym stylu, coś w tym stylu. Nie, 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 to nie jest jakieś wyjątkowe. Puszczę buźka w kamerę. Dobra, on będzie, ale ostatni, bo...
Na D C T S wysłałem multichat.
<laughs> Nie.
I jak dobry ten rys, jak się kitra X D D D D.
Nie wiem. No bo k***a nie będę, nie chuj, czy to mi służby nie wbiją na chatę, nie? Ale ogólnie jeszcze raz powtarzam, że to jest macza, znaczy herbacza, herbacza to jest. Jest obrzydliwa w chuj. Na początku fa faktycznie jakieś zielsko było czuć herbatę, coś w tym stylu. Takie...
Chłopco zaraz nie będzie w stanie prowadzić live.
<laughs> Co mi odklei. Takie ziołowe smaki, ale jestem przekonany, że chyba natrafiłem na minimalny problem.
Jakbyś miał receptę, to możesz normalnie na streamie palić i T T V ani nikt się nie przypierdoli.
Ziomek, mam k***a, jedyne co mam to...
It is Green Tea Twitch Administration we promise you, it is not Mama Juan.
Mam, ra ra mam rachunek. <laughs> Mama Juan. To mam k***a, co najwyżej rachunek za, za tuncie, nie? Ale czad, zrobiliśmy... Let's go! Zrobiłem to! Jestem pierwszą osobą na świecie, która zapaliła k***a tuncie. Nieironicznie, nie? Bez kitu. Coś pięknego. Właśnie oglądaliście legendę. Absolutną legendę. <laughs>
Premium, premium, tak bardzo jest premium. Masz w sobie swag, masz Gucci bag, na dworze znów Jordana grasz. Trudno mieć tu wartości, chyba cię to nie złości.